Jesteśmy w miejscowości Poborszów. Tu w miejscowości Poborszów trwa podwyższanie terenu w celu uniemożliwienia wlania się wód z rzeki Odry do miejscowości bezpośrednio Poborszów, a także cofnięcia się tych wód na dzielnicę Rogi miasta Kędzierzyn-Koźle. Na miejscu działa trzydziestu ochotników Państw-, Ochotniczej Straży Pożarnej, sześćdziesięciu strażaków Państwowej Straży Pożarnej oraz dwudziestu pięciu policjantów Komendy Powiatowej oraz policjantów, którzy przyjechali nas wesprzeć z województwa wielkopolskiego.
W dalszym ciągu współdziałamy ze służbami, pomagamy mieszkańcom. Woda w nocy troszeczkę wezbrała, jednak w tej chwili dostajemy informację, że sytuacja jest stabilna. Wczorajszego wieczoru pracowaliśmy na dzielnicy Rogi, tutaj przy uszczelnianiu wału. Tam rzeczywiście doszło do pewnej sytuacji, gdzie blokowaliśmy wjazd na teren wału osobom, które chciały pomóc w ładowaniu worków, w workowaniu, w umacnianiu tego wału. Szanowni Państwo, musimy pamiętać o tym, że akurat ten teren jest terenem bardzo niebezpiecznym, specyficznym i wszyscy ci, którzy tam byli na miejscu, musieli pokonać bród wody do wysokości około pół metra. Gdyby ta woda się podniosła, te osoby, które znajdowały się już na wale, w miejscu, gdzie trwały prace, byłyby po prostu odcięte. Dlatego tutaj trzeba było poczekać na decyzję Straży Pożarnej, że jest bezpiecznie, że można pewną ilość osób wprowadzić tam. No, nie trudno sobie wyobrazić, ktoś, kto był, widział ten teren, że wjazd trzydziestu samochodów na wał mógł spowodować jego zarwanie, a na pewno przeszkodziłby w sprawnej komunikacji służb. Tam wjeżdżały pojazdy ciężarowe, które dowoziły piach. Ta droga musiała być drożna i taka musi pozostać dalej. Pracujemy w tej chwili w Bierawie, pracujemy również w Poborszowie. Tam dzisiaj otrzymaliśmy informację o tym, że są przesiąki, że trzeba układać worki. Ja skierowałem tam dwa patrole policji do pomocy. W dalszym ciągu zamknięte są drogi D K czterdzieści pięć i most w Cisku. Otrzymaliśmy dzisiaj rano wsparcie policjantów z oddziałów prewencji z Poznania. Wiem, że w nocy również w Bierawie pracowało wojsko.